O, kos śpiewa. Jakbyś przyjechał dwa tygodnie temu, to tu były maki, czerwoniutko było. Bardzo pięknie w tym roku kwitł rododendron. To piękne jest.
Było ich trzech.
I każdy inny. Bogdan Boguszewski, dyrygent, Mikołaj, muzykolog, krytyk, nauczyciel, propagator muzyki, edukator, pianista, pianista i Marek Jasiński, kompozytor, no i też pedagog, profesor, potem na Akademii.
Pianista. Nie potrafimy docenić inicjatyw, przedsięwzięć, talentów, determinacji ludzi, którzy przez całe lata konsekwentnie, realizując nie tylko siebie, starali się również nas wciągnąć do tej pasji. To miasto, ten klimat, ten wiatr, nie wiem, może od ujścia Odry, tego typu wspaniałe przedsięwzięcia i idee jak z mgłą poranną rozwiewa.
Ja się nad tym zastanawiam, dlaczego nie umiemy chronić pamięci. Wciąż nie umiemy. Były przeróżne inicjatywy związane z taką potrzebą ochrony pamięci, ale one się rozbijały też o to, o czym już mówiliśmy troszeczkę, mianowicie o, o brak kulturowej gleby, w której by to się ostawało. Coś się musi nagromadzić, żeby z tego nagromadzonego zrodziła się pamięć. Zauważ nawet w przestrzeni miasta. Do niedawna mieliśmy takie dziwne nazwy ulic, wyłącznie takie dziwne nazwy. Na przykład tutaj ulica Jakuba Bojki.
Kto to był Jakub Bojko? Bardzo szacowny, bardzo szacowny przedwojenny polityk, marszałek, a przed wojną ta ulica nazywała się Lorenzweg. Lorenz to był kompozytor. Stąd ze Szczecina, nauczyciel w gimnazjum mariackim, wychowanek Lewego, kontynuator Lewego, bardzo mocno związany z tą przestrzenią. U nas się to zaczyna zmieniać. My już mamy ulicę Heleny Kurcjuszowej, mamy rondo Jana Szyrockiego, yy, mamy ulicę Zimowskiego, mamy yy, tutaj takie rondko mecenasa Chmury, mamy szkołę imienia Marka Jasińskiego. To jest tworzenie tego wszystkiego, w czym będzie się mogła zakorzenić pamięć.
I got plenty of nothing, and nothing's plenty for me. I got no car, got no mule, got no misery. The folks with plenty of plenty, they got the lock on the door. Afraid somebody is going.
Wie pan, kim był Maciejewicz? Nie. Ale Duchowski?
What for?
Zupełnym nieporozumieniem jest na przykład to, że do dzisiaj nie ma monografii twórczości czy życia i twórczości Jana Szyrockiego. To przecież światowego formatu
Będzie pomnik.
człowiek. Ale dobrze, pomnik najłatwiej zbudować. trzydzieści lat temu, jak jubileusz był chóru, mówiliśmy o tym koncercie Pendereckiego tutaj, wyszedł taki album o chórze Politechniki. To wtedy był chyba jubileusz czterdziestolecia. I to jedyna taka większa publikacja, ale to są zdjęcia przede wszystkim, trochę tekstu, ale żeby nie było monografii Jana Szyrockiego, to więcej można by wskazywać. Dlaczego? Może ktoś zrozumie, że można pewne procesy przyspieszać, że można na przykład monografię Jana Szyrockiego zamówić, nie? Są takie urzędy, które mają takie prawo. Mogą fundować stypendium na napisanie.
Rada Kultury Miasta.
Na przykład kiedyś takie pomysły były. Pamiętasz książkę Erazma Kuźmy, profesora naszego niezastąpionego pisarza Pomorza Zachodniego z sześćdziesiątego siódmego roku. To było zamówione przez Urząd Miasta, o ile pamiętam wtedy, czy przez Radę Miejską, tak się wtedy mówiło, ale to było zamówione. Erazm Kuźma dostał stypendium na napisanie tej książki. Ta książka przez długie lata była jedynym takim przewodnikiem. Są takie instytucje, które są jakby powołane do tworzenia tego podglebia.
Na którym by się to zakorzeniało wszystko.
Z tym podglebiem to odwzajemnię ci się też pewnym przypomnieniem faktu. Dyrektor Zarzycki, który kierował szkołą muzyczną przy Orła Białego, w siedemdziesiątym trzecim, czwartym może roku nagrywałem cykl audycji z nim poświęconych umuzykalnianiu. Proszę pana, o czym my tu rozmawiamy? My mówmy o kołysankach. My mówmy o tym, że cały ten proces kształcenia zaczyna się w momencie, kiedy matka zaczyna nucić swojemu dziecku. O tym pan musi robić audycję. To jest to podglebie, na którym wszystkie inne, choćby nie wiem jak wybitne przedsięwzięcia ukorzenią się.
Mówimy o tym samym, o różnych aspektach tego samego zjawiska. A Marek yy, <laughs> pisał utwory dla dzieci, dla takich maluchów, które zaczynały stukać w klawisze fortepianu. On to pisał. Te utworki są do jakichś wierszyków napisane <laughs> często. On to robił. Bo
Wtedy w szkołach były orkiestry. Tamburyn, triangiel,
no, przychodziła pani na śpiew, lekcję śpiewu, przynosiła walizeczkę i w tej walizeczce był bębenek, było tamburyn, tak jak mówisz, były dzwonki, coś takiego, każdy dostawał w klasie coś tam i stukał.
trynele.
<laughs> To nie. No, no, oczywiście, że pamiętamy.
Ale pamiętamy o tym. Obaj pamiętamy.
Pamiętamy o tym. Pamiętamy Mikołaja, który wychował się na, czy kształtował, czy znał przecież i Walusia Pawłowskiego, Jacka Bukowskiego, tych, którzy prowadzili te koncerty filharmonii szkolne. Jacek Bukowski wspaniały prelegent, świetnie do dzieci przemawiał i świetna współpraca z Walusiem Pawłowskim, który wybierał utwory specjalne takie, żeby ta edukacja miała jakiś swój sens, jakiś swoją logikę.
A potem w radiu krople walerianowe, jego felietony,
To było to pokolenie jeszcze wcześniej, ale tak, wcześniej gdzieś tam ukształtowane, bo to Waluś, to Pieńkow przecież, nie?
tryskające humorem. Zbyszek Pawlicki, dyrektor pierwszy biura koncertowego w Polsce.
O, i Zbyszek, i, i Zbyszek, no, no więc właśnie, i Zbyszek Pawlicki.
Na razie więc żegnam się z moimi słuchaczami najpiękniejszym z mych dwornych ukłonów i odchodzę w różaną dal, ciesząc się, iż następne nasze spotkanie odbędzie się już wiosną. Au revoir.
A to było pokolenie wcześniej ukształtowane, potem myśmy przyszli, jeszcze ich pamiętający, czy Mikołaj, czy, czy kontaktujący się z nimi. Do dzisiaj pamiętam rozmowy z Walusiem Pawłowskim, który drukował w Kurierze. Nigdy ich nie zapomnę. Jak coś napisałem, to on mówił: panie redaktorze, pan się znowu tam pomylił. <laughs> Jak długo pan się będzie mylił?
Ale on przyjeżdżał również do mnie na trzecie piętro, wchodził, pukał. Tu napisałem, poprawiłem, tamto proszę wyrzucić, to proszę wziąć.
No tak. No tak, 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 tak. To były, to były,
Rzetelność, precyzja, jakaś taka solidność, taka obowiązkowość zupełnie nieprawdopodobna i ten talent Sprzedawania wiedzy.
To była potrzeba y, edukowania.
Masz rację, potrzeba, misja, tak.
Potrzeba, misja, jakkolwiek to nazwać, ale wewnętrzna taka potrzeba. Mikołaj miał potrzebę nauczania.
Bogdan się spełnia dyrygując.
I też jako, jako nauczyciel, bo iluż on dyrygentów wychował.
Tak, co nazwisko się wspomni, to a to mój student.
No tak, no tak. Marek mógł mieć i nie miał niestety klasę kompozycji w Szczecinie. Musiał jeździć do Bydgoszczy. Ale wychował grupę wspaniałych kompozytorów. Wspaniałych, którzy zawsze podkreślają w biogramach: studiowałem w klasie kompozycji Marka Jasińskiego. Taką mieli potrzebę, nie tylko to, co moje, nie? Ale to, co ja dla innych, dla tak zwanego społeczeństwa może. Przecież Mikołaj nie musiał przybiegać co niedziela od, przed dwunastą, przebierać się w lakierki i <laughs> opowiadać o, o muzyce.
Tak.
O Marku pamięta Stargard, bo stowarzyszenie, które powstało Marka Jasińskiego, Iwona Harkiewicz przewodzi temu stowarzyszeniu. Ona organizuje to stowarzyszenie festiwal. W tym roku będzie chyba trzecia, może już czwarta edycja. I to bardzo dobrze. To jego rodzinne miasto tę pamięć chroni. To piękne jest.
Dwudziestą edycję Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego Sacrum Non Profanum uważam za zakończoną. Dziękuję pięknie.
Dwa tygodnie temu maki kwitły fajnie, wcześniej ten bez biały. Ja muszę niektóre już poprzycinać, bo przekwitają.
Kiedyś studiowałem te wszystkie kalendarze księżycowe. Nie wolno we czwartek przed szesnastą albo w piątek po dwudziestej pierwszej.
Ja ostatnio przeczytałem informację, że lekarze amerykańscy odkryli, że najlepszą godziną na spożywanie śniadania jest siódma jedenaście.
Mm.
O, kos śpiewa.
Mm.
A, już poleciał. Oj, zaczyna kapać, Marku, wiesz?